Elżbieta Żukrowska. Pogodnie o jesieni. W żółto-szarej alejce jesiennych drzew szukam zgubionego wczoraj. Jak można je rozpoznać dziś, kiedy już czas je przeorał? Pozamieniał oblicza, odbarwił włosy. Nawet inne ruchy dziś mamy. I tylko po dawnemu lubimy, jak kosy wygwizdują nam wiosną ballady. I jeszcze letnią porą szukamy poziomek, jeszcze kwiatów cieszymy urodą, ale już mgły jesienne i krótszy dzionek. Jesień smuci deszczową pogodą.